A K czterdzieści siedem Stalowa Delta, moi drodzy, do wygrania dwadzieścia pięć łapek w górę, dowolny komentarz oraz subskrypcja wraz z dzwonkiem, a my lecimy już do materiału. Darmowe skiny za wykonywanie prostych questów to jedna z wielu rzeczy, które oferuje Wam strona PirateSwap. Służy ona do kupowania oraz wymieniania Waszych skinów. Na stronie znajdują się również konkursy z ciekawymi nagrodami. Do tego wszystkiego mam dla Was kod promocyjny lipilek, który daje Wam aż trzydzieści pięć procent więcej do depozytu. Nie czekaj, działaj, link oczywiście znajdziesz w opisie. Dobra, w poprzednim odcinku Wam się nie udało dobić łapek w górę, ale mam nadzieję, że w tym się uda. Od razu za wstępie, jeżeli możecie, to ją zostawcie. A my lecimy już z materiałem od pięćdziesięciu złotych do koski. Bardzo istotna dla Was rzecz, czyli kodzik lipilek, kod promocyjny, który daje Wam dziesięć procent więcej do depozytu oraz darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start. Zachęcam zdecydowanie do wpisywania. Jak widzicie, mamy na stronce nowe skrzynki, także będziemy sobie na pewno je otwierać i zobaczymy, co ciekawego z nich nam wypadnie. Skrzynka najtańsza kosztuje dwa złote, więc jest naprawdę mega, mega spoko worth, jeżeli chodzi o cenową opłacalność tej skrzynki. Zobaczymy jak z dropem. dwa złote i dziesięć groszy. Tyle, co dostajecie tak naprawdę za darmo po wpisaniu mojego kodu na stronie, więc warto sobie go używać na pewno. A my zaczynamy, no i zobaczymy, czy uda nam się wydropić jakieś ciekawe rzeczy. W ogóle bez problemów, z tego co widzę, udało się zebrać ekipę do tej bitwy. No jest to bitwa za dziesięć złotych, także tak naprawdę każdego na taką bitwę stać, kto doładował tutaj jakiekolwiek środki. No w każdym bądź razie będę próbował zrobić dzisiaj z tych pięćdziesięciu złotych kosę. Czy mi się to uda? No, jeżeli mi się to nie uda, to i tak ten materiał zobaczycie na YouTubie, ponieważ po prostu chcę wam pokazać faktycznie, co z tego wszystkiego wypada. trzydzieści złotych wypadło z tej skrzynki, także nie jest tak źle. Myślę, że nawet całkiem spoko. Zróbmy w takim razie kolejną. No, musimy coś wygrać, musimy coś wygrać. Liczymy na to, że jeżeli już coś wygramy, to uda nam się też profitować naprawdę jakimś spoko profitem, więc zobaczmy, dodajemy sobie botów, mamy jednego playera i lecimy z bitewką. Pierwszy fioletowy item jest dobrze, za pięć złotych, więc naprawdę wygląda to imponująco. Mam nadzieję, że tylko boty tego nie nadrobią, bo to już jest naprawdę spora przewaga, zwłaszcza że bitwa kosztuje dyszkę, więc to już połowa bitwy się zwraca z tylko jednego mojego skina, a jak widzicie dropią tutaj, no, moi przeciwnicy w sumie słabe skiny. Niestety, akurat teraz roluję naprawdę słabo i zobaczymy, czy w ogóle to wygrywam. Tak, wygrać to wygram, ale no nie będzie tutaj jakiegoś mega dużego profitu, chociaż trzydzieści sześć złotych, więc teoretycznie profit jest większy niż poprzednio. Dobra, mamy już siedem dyszek, to już naprawdę jest całkiem niezły start. Kolejna skrzynia kosztuje osiem złotych, więc jest naprawdę duża różnica między dwa dziesięć a osiem, więc polecimy sobie jeszcze jedną bitwę na tych tanich i potem zrobimy sobie coś, jakąś inną kombinację zdecydowanie. Bardzo szybko playerzy dołączają do tej bitwy, więc też spoko, nie musicie w ogóle martwić się tutaj o to, że nie będziecie mieli z kim takowej bitwy rozegrać. Ale dobra, trzy i pół złotego udaje nam się wyfarmić z pierwszej skrzynki, więc jest bardzo dobrze. Druga, no troszeczkę słabsza, dwa czterdzieści cztery to był najlepszy skinek. Teraz równie słabo dla każdego. No i dwie ostatnie Skrzynki będą tutaj bardzo kluczowe. Ostatnia skrzynka naprawdę, obyśmy wydropili dobrego skina. Chyba jest spoko, chyba jest spoko, ale niestety tutaj wypadł flashback za cztery ziko, więc słabiutko. Trzy bitwy, z tego jedna trzydzieści złotych, druga trzydzieści sześć i teraz ta bitewka, więc w sumie wygraliśmy bitwę, w której było najwięcej, że tak powiem, do zgarnięcia. dwadzieścia pięć złotych za trzy takowe skrzyneczki. Zobaczymy, czy tutaj będzie równie szczęśliwie, co w poprzedniej bitwie, właściwie tej za trzydzieści sześć złotych, którą wygraliśmy. No i co? Lecimy bociki i zobaczmy, co będzie tutaj dropiło. No tu powinny być już naprawdę dużo lepsze skiny. No i tak też się dzieje. Full fiolet poleciał. jedenaście złotych Ziggy dla bota Michaela. Czy to będzie... No to będzie chyba najmocniejszy skinek. Chociaż teraz dwadzieścia jeden Ziko, ale dropi. No tutaj dropi naprawdę dobrze. Tutaj dropi naprawdę dobrze. Powiem wam szczerze, że tutaj naprawdę niezłe skiny wypadły. Zaraz zobaczymy, jak to będzie dalej. Ostatnia bitwa. To jest tak naprawdę ostatnia bitwa, jeżeli chodzi o nasze doładowanie pięćdziesiąt złotych. Musimy ją teraz wygrać. Liczę na to, że oczywiście się to uda. Nawet zaczekam chwilę, może jacyś playerzy dołączą, bo bitwa nie jest szczególnie droga, a jest złożona z tych nowych skrzynek, więc wydaje się, że teoretycznie powinni się jacyś tutaj zawodnicy do tej że bitwy znaleźć. No ale dobra, z tego co widzę, to słabo to wygląda, więc po prostu dodaję botów i lecimy z ostatnią już bitwą z naszego doładowania pięćdziesiąt złotych. Na stronie jakieś tam itemy mam, ale no nie chciałbym ich używać. Jest mega słabo. Power Core poleciał dla bota Rosso. I teraz jeszcze P dwieście pięćdziesiąt. No jest źle, jest źle. Power Core, Power Core. Nie, nie wypadnie. Wypada skinek za dwa złote. W każdym bądź razie skrzynka jest naprawdę mocna. Power Core wypadł, ale to będzie za mało. Nie! Comeback is real, comeback is real, mamy to. Power Core z ostatniej skrzynki sprawił, że e, zwycięstwo przechyliło się na moją szalę i mamy stówkę, moi drodzy państwo, więc naprawdę wygląda to dobrze. Zrobiliśmy profit raz dwa, więc jestem zadowolony. Mamy do przetestowania jeszcze ostatnią skrzynkę, która kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ale wydaje mi się, że chyba nie będziemy tego robić. Zaryzykuję jeszcze i spróbuję sobie zrobić za cały balans, czyli powiedzmy za to pięćdziesiąt złotych. Zrobimy sobie jedną bitwę. Jeżeli uda mi się ją wygrać, no to naprawdę profit będzie zacny. Mam nadzieję, że tak się uda. A jeżeli nie, no to po prostu ten challenge'ik sobie przerzucimy na kolejny odcinek, no bo nie ma co na siłę próbować. Power Core na pewno będzie nam potrzebny z tej skrzynki, on jest takim topowym zdecydowanie itemem, który tutaj wypada. U M P też jest na pewno bardzo, ale to bardzo spoko. Chyba najlepszy skinek w ogóle z tego, co tutaj wszystkiego wypadało. I też P dwa tysiące, też bardzo ładny skinik do petki. Tigris za trzynaście złotych jest spoko, chociaż ten Moonrise tutaj u mojego przeciwnika. Jest szansa, że to wygram, ale muszę teraz dostać dobry item i to na pewno nie będzie dobry item. Krowa na pewno nie może być dobrym skinem. sto czterdzieści jeden złotych z pięćdziesięciu. Naprawdę bardzo dobra skrzynka. Naprawdę bardzo dobra skrzynka. No, jeżeli już polegliśmy, no to zaryzykujmy i sprawdźmy raz jeszcze, czy uda mi się wydropić z tej najdroższej tutaj skrzynki na stronie obecnie, jeżeli chodzi o te nowe, czyli dwadzieścia pięć złotych. No i dodajmy sobie oczywiście boty i zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Jeden player, dwa boty i mamy chyba winka. Oj nie, see you later.
Chociaż nie, Akaczyk Czerń. Akaczyk Czerń zdecydowanie więcej warty, ale tutaj wypadły, jak widzicie, skiny za dwadzieścia pięć centów, także tak naprawdę to była bitwa dwa na dwa, szczerze powiedziawszy. Lipa, że tak słabe skiny wypadły im, ale no trudno. Coś tam udało się sprofitować, nie ma tragedii, jak najbardziej skrzynki godne polecenia. Myślę, że ta za osiem złotych była zdecydowanie najlepsza, można ją sobie śmiało dodać do ulubionych i mm, myślę, że kolejny materiał od pięćdziesięciu złotych do koski pojawi się i będziemy mogli skupić się bardziej już na tych skrzynkach. Mamy siedemdziesiąt dziewięć złotych, więc powinno pójść lepiej. A w tym odcinku to byłoby na tyle, moi drodzy. Pamiętajcie dobić łapki w górę. Do usłyszenia. Siemaneczko. Cześć.